Cześć wszystkim, jestem CichyWuj i witam was w kolejnym odcinku z rysowania, w którym rysujemy. O, co za niespotykana i niespodziewana nowina tutaj. Tak jest, rysujemy e, i od razu zanim zacznę co, znów cokolwiek się rozpowiadać na temat właściwego tematu, to na, najpierw powiem sprostowanie, bo strzelam, że pewnie część z was zaraz się przyczepi, że o hurduriona, że dlaczego nie ma H D. Ano nie ma H D, ponieważ to jest zapis e, z streamu, live streamu, tak, wczoraj odbył się live stream, w którym właśnie rysowaliśmy tąże pracę. No, a że program, którym to ten, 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 że livestream robiłem i zapisywałem jednocześnie jego powtórkę, zapisał to w jakiejś dziwacznej rozdzielczości, a wolę tego, nie wiem, nie skalować jakoś no, te, tego H D, bo to się zwyczajnie rozmywa i brzydko to wygląda, a już lepiej obejrzeć, żeby to było wyraźnie w okienku niż na pełnym ekranie, gdzie gówno widać. Tak w każdym razie mi się wydaje, więc wolałem nic tu już nie psuć. A co dzisiaj narysujemy? A znaczy narysowaliśmy wczoraj, narysowaliśmy właśnie Asię. Tą Asię, tak z żartu, którą bohaterkę jednego z cichych żartów. Trochę odeszliśmy od, znaczy dzisiaj odeszliśmy od y, konwencji rysowania postaci z gier. Y, dziś, na, dziś dla odmiany co innego. Asię. I dlaczego akurat taką Asię? Zaraz ktoś zapyta, kto może być nie w temacie. Otóż y, już mówię i objaśniam, przychodzę z wyjaśnieniami. Jest to... Przychodzę z wyjaśnieniami, przychodzę z nowym filmem. E, ten, e, jak... Część z was może wiedzieć, część może właśnie nie wiedzieć. Pracuję od... Pracuję. Bardzo, bardzo na ten, na wyrost powiedziane, bo od dawna się nic nie zrobiłem, żadnych postępów. A w czym postępów? Bo wreszcie ciągle przyciągasz się nasz. Powiedz w końcu, o co ci chodzi? O to chodzi, że jakiś czas temu, długi czas temu, zacząłem pracę nad grą Hentai. Grą Hentai, w której właśnie bohaterką jest Asia. Jeżeli ktoś nie wiedział, to już się dowiedział. A to, co dzisiaj rysujemy, jest, mm, powiedzmy, grafiką, która prawdopodobnie zostanie wykorzystana przy jakimś loading screenie tego, właśnie tak, że właśnie, że niby już zacząłem pracować, znaczy wznowiłem pracę nad hentajem, że niby coś robię, znaczy w zasadzie to nie będzie część, właściwa część gameplayu, tylko ten loading screen, a no, ale już coś jest, tak? Więc proszę mi nie zarzucać, że nic nie robię w tym kierunku. Um, no i pomyślałem sobie, że właśnie fajnym pomysłem byłoby zrobienie z tego live'a, a jeszcze fajniejszym pomysłem byłoby to nagranie tego i wrzucenie w przyspieszonym tempie na YouTube'a, gdzie będzie wzbogacony jakiś tam mój <clears throat> komentarz, żeby tam, znaczy, bo, o ile pamiętam, wolicie, żebym mówił. Więc spoko. Czemu nie? Ja, ja nie będę, znaczy, wam życie układać. Znaczy, wy w tym momencie układacie je mi, ale dobra, nieistotne. Nie będziemy się rozwodzić na ten temat, więc rysujemy Asię w trochę innym wydaniu niż mieliście ją okazję poznać. O Boże, jakiego fajnego eufemizmu użyłem. Jakby to powiedzieć, że nie jest to obrazek erotyczny. Czy ja tak powiedziałem? Nie. E, no więc... E, mm, co do ten... O, bo zawsze tak płynnie przeskakujemy między tematami. W ogóle, o, jak mi się fajnie to ogląda, bo strasznie uwielbiam Znaczy uwielbiam rysować cycki, bo w tym momencie są na ekranie, ale jeszcze bardziej uwielbiam oglądać to, jak jest to w przyspieszonym tempie, bo normalnie te wszystkie <laughs> rzeczy, ja pamiętam, że to zajęło, a to na przykład męczyłem się nad tym jakieś piętnaście minut, a nad tym dziesięć, a tu puf, jest kilka sekund i zrobione i to po prostu mm, fajnie mi się to ogląda, jest tak przyjemnie, miło, szybko, bezstresowo, a nie, że się wkurzam nad rysowanie jednej kreski milion razy. Tak, bo ja mam syndrom właśnie tej prostej kreski, nienawidzę jak gdzieś jest, zwłaszcza we Flashu, bo Flash ma taki brzydki mm, nawyk? Znaczy, może nie nawyk, ale Flash tak brzydko robi, że kreski nie zawsze wychodzą tak jak powinny. Linia jest taka, wiecie, poszarpana i trzeba zadbać o to, żeby była taka właśnie fajnie ładna, no jakaś estetyczna. I ja naprawdę nie cierpię, jak w animacjach, czy jeżeli ktoś jest również e, takim psycholem jak ja i utrudnia sobie życie rysując we Flashu i e, nie dba o tą ładną kreskę, to naprawdę strasznie tego nie lubię. I piętnuję takie coś. Więc e, no, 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 męczę się nad tym, a tak tu puf, jest wszystko szybko, ładnie i przyjemnie. Jeżeli nie wiecie, kim jest Asia, to zachęcam oczywiście do tego, do, no, spojrzenia na ten żart. Jeden w sumie z moich ulubionych. <laughs> Myślę, że gra hentai będzie również jedną z wielu osób ulubionych. Um, co do live streamów, bo mówię o tym, że to był livestream. W ogóle strasznie mi miło, że tylu z was przyszło i towarzyszyło mi podczas tej męki poprawiania wszystkich kresek. Jeżeli chcecie oglądać, bo nie było was na takim, a chcecie oglądać jak taki livestream, o już line art gotowy, proszę bardzo. Chcecie na takim zawitać, to bardzo zachęcam do śledzenia Facebooka, gdzie o tym informuję na bieżąco. Um, o, oczy. W zasadzie tu była pełna improwizacja, bo tu nawet nie miałem przygotowanego szkicu czy coś. To wszystko już wymyśliłem jeszcze w oparciu o jakieś wasze sugestie. Chociaż nie, zazwyczaj jak ktoś coś sugeruje, to mu wmawiam, że nie ma racji, więc <laughs> proszę się jakoś nie ten... Eee, nie, nie sugerować, że możecie mi coś zasugerować. Ja, ja jestem typem człowieka, który upiera się zawsze przy swoim, choćby nie wiem, jak nie miał racji. Więc dobra, teraz wreszcie moja ulubiona część, czyli kolorowanie. W ogóle, jak patrzę na ten rysunek, to mam często takie mm, wahania. Znaczy, raz mi się wydaje, że w sumie wygląda całkiem świetnie, całkiem okej. W tym momencie, jak na niego patrzę, wydaje mi się całkiem spoko. Ale jak spojrzałem wczoraj po kilka godzin po tym live'ie, tak kurde, to bym poprawił, to bym poprawił, a teraz w sumie... Znaczy jest tam kilka rzeczy, które w sumie z, trochę zrobił inaczej, ale powiedzmy, close enough. Nie, nie, nie jestem aż jakiś super w stu procentach zadowolony, ale nie jest na pewno źle. Jest, zdecydowanie bardziej mi się podoba niż ten ostatni, który był w ostatnim cichym rysowaniu. No, dobra. Um, co, co chciałem dodać? O, to może jeszcze na zakończenie, bo nie, nie było tej ankiety, o której mówiłem w poprzednim odcinku, że zrobię ankietę, w której będą te postacie z wielkiego plebiscytu wszystkich postaci. Tą ankietę zrobię dzisiaj i na sto procent będzie ta ankieta pod tym filmem. Właśnie nie będę się rozpowiadać znowu, jakie postacie się pojawiały, bo jest kilka typów, które pojawiają się dość często, właśnie ja je zawrę, plus jakieś tam może moje sugestie, czemu nie? W końcu to moja ankieta. Więc zrobimy tak, że następna postać z cichego rysowania, w cichym rysowaniu będzie tym zagłosuje lud. Nie, nie, że ja sobie wymyślam.
E, cały czas i narzucam wam moje zdanie, co właściwie lubię robić. <laughs> E, wiem, jestem okropny. Więc no, no to z, jak skończy się ten film, bardzo gorąco zachęcam do oddania głosu. Może jest akurat postać, którą lubisz. Znaczy, albo jeżeli żadne, nie wątpię, na pewno znajdzie się jakaś, którą lubisz, więc po prostu oddaj na nią głos. Będzie miała większe szanse pojawić się w kolejnym odcinku, jak rysują w swojej wersji. No i teraz jakieś tam subtelne cienie. Znaczy, w sumie jakoś nad tym za bardzo się nie rozczulałem, bo szczerze powiedziawszy, bardzo wyczerpuje mnie jednoczesne rysowanie i, yy, i gadanie. Nie wiem czemu, nie wiem, mam tak jakoś i potem tracę energię, żeby... i cierpliwość, żeby robić to jakoś tak dokładniej, ale wyszło całkiem okej, myślę. Jeżeli chcecie zobaczyć to w lepszej rozdzielczości, to zapraszam na DeviantArta, link oczywiście jest też w opisie, bo jestem w pełni świadom tego, że ten, ta powtórka nie jest jakimś super szczytem jakości wideo. Więc no musicie przymknąć na to oko w tym odcinku. W przyszłym postaram się jakoś to, mm, jakoś temu zaradzić, żeby nie, nie, nie było takiej gały, że nagle puf jest czterysta osiemdziesiąt p tylko, no dobrze. Więc dzięki wielkie za uwagę, to jest Asia, która jest takim swego rodzaju wstępniakiem, albo jakąś przedsmakiem tego, co będzie nadchodziło w grze Hentai. O matko, tak, o czym, co ja właśnie mówię? Więc, więc, jeżeli, więc czekajcie, kiedyś na pewno będzie, o, jest dobrze powiedziane, kiedyś na pewno będzie. Do zobaczenia w przyszłym filmie, na razie, cześć!